Państwu złożyć jak najserdeczniejsze życzenia, przede wszystkim zdrowia, pomyślności, sukcesów w życiu osobistym, jak i w pracy zawodowej, a przede wszystkim większej emerytury. Wszystkiego najlepszego. A dzieci w postaci wiersza i piosenki złożą Państwu życzenia.
Licznie gościom się kłaniamy, niespodzianki dla was mamy. Bijcie brawa cały czas, wnuki będą bawić was. Jaki dzisiaj dzień wesoły, najprawdziwsze święto. Widzę babcię tak szczęśliwą, pięknie uśmiechniętą. Dziadek taki elegancki, pięknie ogolony, to dla babci, mojej babci, czyli jego żony. Dziś słoneczko jasno świeci i ma biała śpiewa, a w przedszkolu ekoludki składają życzenia. Wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zdrowia, szczęścia, pomyślności, uśmiechów na co dzień i dużo radości. Babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co? I co? Że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co? I co? To ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. Dawno dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał włosów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż 2 plus 3 plus 8. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100. Dawno temu Babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a jak wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co, i co, że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co, i co, to ważne, że są z nami, nie żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Proszę bardzo, teraz A do Z, tak? Kochana babciu, proszę.
Kochana babciu, w dniu twojego święta życzę ci
A. Abyś zawsze była uśmiechnięta. B. By troski cię omijały. C. Ciepłych uśmiechów.
L. Dużo zdrowia.
E. Ekstra humoru. F. Fantastycznych przeżyć. K. Gości od święta. H. Herbaty z cytryną. I. I jeszcze. I. Jak najmniej siwych włosów.
K. Kochających cię wnuków. L. Listów z serduszkiem. M. Miłości. N. Na niepogodę kolorowego parasola.
D.
O.
Odrobinę szaleństwa.
D.
Pysznego ciasta.
R. Radości.
S. Sukcesów wszelkich.
T. Tylko miłych dni.
U. Ulubionej książki do poduszki. Z. Wyjątkowych ludzi wokół siebie.
Z. Zostań z nami 100 lat! Ulala, ulala, 100 buziaków babcia da, tak jak ja, tak jak ja, 100 buziaków dziadek ma. Babciu, dziadku, kocham was. Z wami miło spędzam czas, przy was dobrze czuję się, gdy was nie ma, jest mi źle. Ulala, ulala, 100 pyszności babcia da, tak jak ja, tak jak ja, 100 pyszności dziadek ma. Babciu, dziadku, kocham was. Z wami miło spędzam czas, przy was dobrze czuję się, gdy was nie ma, jest mi źle. Babciu, dziadku, kocham was. Z wami miło spędzam czas, przy was dobrze czuję się, gdy was nie ma, jest mi źle. Ulala!
Kochani, dziś okazja rzadka. Mamy Dzień Babci oraz Dziadka. Jak wiecie, jest ich razem czworo, co można sprawdzić, gdy się zbiorą. Wciąż mówią wtedy o tych latach, gdy jeszcze dzieckiem był wasz tata. A wasza mama bez swych lalek do łóżka iść nie chciała wcale. A teraz, jak ten czas wciąż leci, cieszą się dziećmi swoich dzieci i myślą, widząc ich gromadkę, że miło babcią być i dziadkiem. Więc dziś spróbujcie zapamiętać, kim są dla dziadków ich wnuczęta i pięknej szansy nie przegapcie, kochajcie dziadków swych i babcie. Kochanej babci w naszej piosence życzymy 100 lat, a nawet więcej, szczęściu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci, życzymy dzisiaj babuniu ci. Od nas bardzo ciebie kochamy, ty jesteś mamą najdroższej mamy, szczęściu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci, życzymy dzisiaj babuniu ci. Od nas rozumiesz, o nas pamiętasz i to na co dzień, a nie o święta. Szczęściu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci, życzymy dzisiaj babuniu ci. W ostatniej zwrotce znów zaśpiewamy, żyj babciu 100 lat, tak cię kochamy. Szczęściu i zdrowiu tak wielu dni. Życzymy dzisiaj babuniu ci, życzymy dzisiaj babuniu ci.
Mateusz, Krysia, Mikołaj, Mateusz, Paulinka. Tu wyjdźcie na środek. Natalka, Mateusz. Krysia, Mikołaj, Mateusz, Paulinka. Teraz koncert życzeń, proszę.
Teraz koncert życzeń dla babci i dziadka.
Zdrowia, szczęścia i słodyczy babci, dziadkowi wnuczek, wnuczka życzy. To nie koniec życzeń jeszcze, emerytury życzymy większej.
Poniedziałki pomyślności, a we wtorki kosz radości. Środy, czwartki bez zmartwienia, jeśli w piątek strapień nie ma. Na sobotę i niedzielę życzę odpoczynku wiele.
Niech ci życie płynie miło, żeby ci też troszkę ubyło. Na lato nowy leżak ci sprawi, odpoczniesz styl naprawi.
Dużo masz już wnuczkę, babciu ukochana. Może ci pomagać z wieczora i z rana. Dziś dla mego dziadka ciasto przygotuję, a potem go mocno, mocno pocałuję.
Babciu najdroższa, odpocznij sobie, żebyś dla prawnuków miała jeszcze zdrowie. Bo kto moim dzieciom bajeczkę opowie.
Słuchaj sobie radia, popatrz w telewizję, a ja ci na ekranie życzenia przyślę. Pomyśl babci o sobie, poczytaj gazety i zrób sobie fryzurę jak młode kobiety.
I jeszcze prosimy na następnych parę lat podarujcie swoim wnukom worek pełen dobrych rad.
Proszę bardzo. Pani stoi z boku, proszę. Szybciutko. Pania, no para za parą. Raz, dwa, trzy, proszę.